O lodówkach dziś będziemy mówić.
No tak, lodówka ważna rzecz.
No, czasami to najczęściej odwiedzane miejsce w domu. Nie można się bez niej obejść.
No, kiedyś ludzie sobie radzili.
No tak. Dziś trochę trudniej wykopać ziemiankę.
Od czego więc zaczniemy?
Chcemy kupić lodówkę. Najpierw warto się zastanowić, w którym miejscu kuchni mamy zamiar ją postawić i ile przestrzeni poświęcić.
Na jakie wyposażenie więc najlepiej zwrócić uwagę?
Dzisiaj producenci prześcigają się w wyposażeniu lodówek w dziesiątki bardziej i mniej przydatnych gadżetów. Podobnie jak przy zakupie samochodów, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, co jest dla nas najważniejsze. Cena? Funkcjonalność? A może design? Nie każdemu przydają się na przykład specjalne półeczki na butelki. No, chyba że ktoś lubi mieć zawsze w lodówce schłodzonego szampana. Praktyczne są za to półeczki, szuflady i pojemniki w różnych gabarytach i z różnym przeznaczeniem.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.